To co, nad zmartwychwstaniem Jezusa też będziecie głosować i debatować? Tym ostrym pytaniem niemiecki kardynał Woelki zwraca się do swoich braci biskupów i tak podsumowuje proces tzw. drogi synodalnej, która w Niemczech miała ambicje stać się nową, ultrapostępową ścieżką dla całego Kościoła. Ale ta droga się kończy i to szybciej niż wielu się spodziewało. Papież Leon XIV ją wygasza w swoim stylu, cicho i bez rozgłosu. Ale świadczy o tym wypowiedź jednego z dwóch najważniejszych niemieckich kardynałów, który nagle brzmi tak, jakby przemawiał przez niego sam Leon XIV. I ten kardynał mówi wprost: niemiecka droga synodalna się skończyła. W oficjalnych niemieckich mediach katolickich kardynał Woelki, arcybiskup Kolonii, udzielił mocnego wywiadu, gdzie mówi wprost: niemiecka droga synodalna jest zakończona. Co prawda kardynał uczestniczył w 5 zgromadzeniach, które miały miejsce do tej pory, ale kolejnego uczestnictwa już nie planuje. I to jest bardzo ważny sygnał. Niemiecki kardynał dystansuje się od struktury, która w zamyśle miała wywierać presję na biskupów, z całego świata zresztą, i tworzyć taki quasi-parlament całego Kościoła. Ale co więcej, w ten sposób kardynał Woelki idzie na totalny dystans wobec kardynała Marxa, o którym wam tu mówiliśmy kilka dni temu, jak krytykował Leona XIV. Wygląda więc na to, że pozycja kardynała Marxa w światowym Kościele jest coraz bardziej marginalna. Tymczasem kardynał Woelki przyznaje, że synodalna debata w Niemczech początkowo rzeczywiście poruszyła niektóre ważne kwestie, zwłaszcza nadużycia seksualne czy władzę i odpowiedzialność w Kościele, ale potem już poszła znacznie za daleko i zaniedbała fundamentalne pytania naszej wiary. A przede wszystkim zaniedbała pytanie o ewangelizację i nawracanie Niemiec, czy szerzej Europy. I tu pojawia się pierwszy bardzo czytelny rezonans z papieżem Leonem XIV. Bo nowy papież od pierwszych dni swojego pontyfikatu podkreślał, że Kościół nie jest ani laboratorium socjologicznym, ani parlamentem, lecz wspólnotą misyjną z Chrystusem w centrum. A Woelki mówi teraz nagle niemal dokładnie to samo, że brak skupienia na ewangelizacji uważa za jeden z największych deficytów niemieckiej drogi synodalnej. Bo jak mówi, synodalność bez misji, bez nawracania, bez głoszenia Chrystusa jest jałowa. Ale jeszcze mocniejsza jest jego krytyka samej formy niemieckiej synodalności.
Bo Woelki mówi, że to, co działo się w Niemczech, nie było synodalnością w sensie takim, jakim rozumieli ją papież Franciszek, chociaż tu można mieć wątpliwości, no ale cóż biedny kardynał miał powiedzieć, i teraz papież Leon XIV. Bo synodalność, mówi kardynał, to wzajemne słuchanie, rozeznawanie, wspólne szukanie głosu Ducha Świętego. Ale decyzję podejmuje ten, kto otrzymał do tego urząd i kto jest zobowiązany wobec wiary Kościoła. Nie jakiś parlament, nie większość, nie żadne głosowanie. I to jest dokładnie ta sama linia, którą Leon XIV sformułował już kilkakrotnie. Tutaj na kanale też wam parę razy o tym mówiłem. Kościół nie jest demokracją. Jest wspólnotą hierarchiczno-sakramentalną, w której urząd papieski i biskupi, tak, jest co prawda służbą, ale z realną odpowiedzialnością za depozyt wiary, a nie tylko z jakąś funkcją reprezentacyjną. Jeśli uważasz, że takie treści są dziś potrzebne, zasubskrybuj kanał, zostaw komentarz i udostępnij ten materiał. Możesz też wesprzeć naszą pracę jako mecenas Białego Kruka w programie Wsparcie YouTube. A na białykruk.pl znajdziesz książki, które bronią cywilizacji, kultury i prawdy. Dlatego Woelki mówi dalej o swoim przyrzeczeniu biskupim. Tak, przypomina je i mówi: ja mam obowiązek chronić wiarę Kościoła i iść drogą jedności z papieżem. Tak więc to jest taki manifest posłuszeństwa wobec Rzymu. Dokładnie to, co papież Leon XIV akcentował od początku swojego pontyfikatu. Jedność z następcą Piotra nie jest opcją, tylko jest kryterium katolickości. Zresztą Niemcy 500 lat temu pokazali światu w postaci Lutra, co się dzieje, gdy ta jedność jest kwestionowana. No i trudno nie zauważyć pewnego chichotu historii, że dzisiaj to akurat papież Augustianin o tym przypomina. Ale wróćmy do kardynała Woelkiego. W kolejnych fragmentach wywiadu hierarcha uderza w samą koncepcję niemieckiego modelu synodalnego i przypomina, Kościół jest z natury hierarchiczny, niedemokratyczny. Biskup ma ostateczną władzę decyzyjną w swojej diecezji, bo ta władza pochodzi od Chrystusa, a nie od jakichś świeckich delegatów. Dlatego Woelki mówi wprost, że trudno mu być dalej częścią jakiegoś gremium, w którym biskupi, świeccy, inni członkowie wspólnie decydują o jakimś kierunku Kościoła, nawet jeżeli potem ubiera się to w słowa synodalności czy wspólnotowości. To jest fundamentalne odrzucenie niemieckiej wizji tzw. kościelnej demokracji, czy Basis katholisch, jak to piękną nowomową określili Niemcy. I w tym momencie kardynał Woelki wbił niesamowicie ostrą szpilę w akolitów niemieckiej drogi synodalnej i pyta ich retorycznie: to jak? Będziecie głosować też nad tym, że Jezus zmartwychwstał? I gdyby większość uznała, że nie, to papież miałby to zaakceptować? Albo biskup?
To zdanie jest genialnym obnażeniem absurdu demokratyzacji doktryny i jest chyba tym bardziej cenne, że padło z ust właśnie niemieckiego biskupa. Woelki mówi dalej, że wszystko, co Kościół rozeznaje, musi być w zgodzie z apostolskim dziedzictwem i wiarą Kościoła. I to biskup ma strzec tej zgodności na poziomie swej diecezji, podobnie ma też czuwać nad jednością z papieżem i kolegium biskupów. Znowu, to jest czysta eklezjologia katolicka, bez żadnych niemieckich eksperymentów. I to się wydaje wszystko oczywiste, ale jeszcze rok temu takie słowa były niewyobrażalne. A kardynał Woelki wcale się nie zatrzymuje, nie, pędzi dalej z krytyką. Mówi wprost, w pewnym momencie niemiecki proces synodalny skupił się głównie na realizowaniu określonych postulatów polityki kościelnej. Chodziło o wprowadzenie nowej eklezjologii, nowej antropologii, czyli takich zasad, które nie są zgodne z wiarą i nauczaniem Kościoła powszechnego. No to już naprawdę mocniej mógł to Woelki powiedzieć tylko wtedy, gdyby swoich niemieckich współbraci jawnie oskarżał po prostu o herezję. Tego oczywiście nie robi, ale potem z jego ust pada zdanie, które brzmi no jakby streszczenie pontyfikatu Leona XIV. Woelki mówi, zawsze musimy być po stronie papieża, czyli w centrum Kościoła. Droga papieża Leona, mówi Woelki, jest drogą duchową. Cały Kościół, od papieża po lud Boży, musi się poddać słowu i autorytetowi Boga. On jest Panem Kościoła. To jest dokładnie ten język, którym Leon XIV mówił od pierwszych dni. Nie my jesteśmy właścicielami Kościoła, Kościół należy do Chrystusa. Woelki przypomina, że owszem, różnice zdań istniały już w Kościele pierwotnym, choćby na Soborze Jerozolimskim, ale ostatecznie decydujący głos miał Piotr jako gwarant jedności. I że dzisiejszy kryzys wynika z tego, że ta zasada przestaje być oczywista, że jest kwestionowana. I znów to jest echo rzymskiego nauczania, które Leon XIV wprowadza bardzo konsekwentnie. Tak więc wniosek Woelkiego jest jednoznaczny. Nie ma czegoś takiego jak droga niemiecka w Kościele. Jest droga Chrystusa, strzeżona przez naukę Kościoła i przez papieża jako strażnika jedności. Synodalność nie może być narzędziem rewolucji doktrynalnej ani żadnego projektu politycznego. Musi być duchowym rozeznawaniem, ale w ścisłej jedności z Rzymem. Ja uważam, że to jest uderzające, jak szybko po wyborze Leona XIV ton jednego z dwóch najważniejszych niemieckich kardynałów stał się tonem Rzymu. Jak szybko ta tak zwana droga synodalna straciła impet i zaczęła się zwijać.
Nieprzypadkowo kilka dni temu kardynał Marx krytykował już papieża Leona XIV. Szybko okazało się, że eksperyment z kościelną demokracją ma granice, których nie da się przekroczyć bez zerwania jedności z Kościołem powszechnym. I to pokazuje coś fundamentalnego, pięknego też, że w Kościele może być wiele kultur, wiele tradycji, wiele lokalnych form i to wszystko jest bardzo ładne, ale nie może być wielu doktryn, wielu kościołów, wielu równoległych dróg, bo jest jedna droga, droga Chrystusa i jest jeden Piotr, który tej drogi strzeże. I Piotr naszych czasów, Leon XIV, naprawdę konsekwentnie o tym przypomina. A niemiecka droga synodalna? No, wygląda na to, że właśnie dobiegła końca. Jeśli uważasz, że takie treści są dziś potrzebne, zasubskrybuj kanał, zostaw komentarz i udostępnij ten materiał. Możesz też wesprzeć naszą pracę jako mecenas Białego Kruka w programie Wsparcie YouTube. A na białykruk.pl znajdziesz książki, które bronią cywilizacji, kultury i prawdy. Polskość, patriotyzm. To one przez wieki dawały nam siłę, by przetrwać największe burze dziejów. To z nich wyrósł orzeł biały, symbol narodu, który nie ugiął się mimo rozbiorów, wojen, totalitaryzmów. Profesor Wojciech Polak w książce Polski my naród prowadzi nas przez historię polskiej tożsamości, od chrztu Mieszka po współczesne wyzwania. Opowiada o naszych bohaterach, tradycji, wierze i odpowiedzialności za ojczyznę. To nie jest tylko książka historyczna, to manifest polskości, pięknie wydany, bogato ilustrowany, z dbałością o każdy detal edytorski. Polski my naród, do kupienia z rabatem na stronie wydawnictwa Biały Kruk.